Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu Rozmowy Tygodnia. Naszym dzisiejszym gościem jest pani Kinga Dębska, reżyser i scenarzysta filmu Moje córki krowy. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Film Moje córki krowy to pani pierwsza przygoda z projektem Polska Światło Czuła. Jak pani trafiła do tego projektu?
Oni mnie długo namawiali, bo to jest tak, że musimy parę dni z życia wyrwać, a kiedy się zrobiło film, to potem jest dużo obowiązków promocyjnych, dużo festiwali. Także jeżdżę po świecie z tym filmem i po Polsce i oprócz tego próbuję pracować nad projektami kolejnymi. Więc długo mnie namawiali, ale się zgodziłam, bo ja myślę, że bardzo ważne jest, żeby się spotykać z ludźmi w Polsce i docierać do ośrodków, gdzie nie ma kin. To jest tak, że takie spotkania z publicznością mnie dają tyle samo, co i ludziom, bo ja się ładuję, ładuję baterię. Oprócz tego tu jest pięknie, myśmy byli w Spychowie, w Górznie, teraz tutaj i, i mam takie coś, że jestem tak trochę na wakacjach.
Wywiadów było wiele na temat filmu. Je można autoryzować. Podczas takich spotkań, jak Polska Światło Czuła, są rozmowy nieautoryzowane. Czy jest jakieś pytanie, które bardzo panią zaskoczyło, które zapadło pani w pamięci?
Każde spotkanie jest inne i ma inną energię i rządzi się jakimiś innymi prawami. Zawsze jest coś fajnego. Na przykład wczoraj w Spychowie miałam tak, że po prostu aż mi się zaczęło, zaszkliły oczy. Jakieś pytanie doprowadziło mnie do takiego czegoś, że no bo ludzie bardzo osobiście pytają, co moja siostra, co ja, co by było, czego mi rodzice nie powiedzieli, czy mnie tata chwalił. I takie, takie coś, ja wchodzę w taką jakąś osobistą rzecz. Ja oczywiście nie kryję w wywiadach, że rzecz jest zainspirowana moim życiem, no ale no przecież nikt się mnie nie pyta, czy mnie tata chwalił <laughs> w wywiadach prasowych ani telewizyjnych. Natomiast na takich spotkaniach to są takie intymne sytuacje i ludzie mówią o sobie, jakieś takie swoje historie. Czasami mi przysyłają potem na maila jakieś materiały, czy tam pocztą, że może bym zrobiła o nich film. No, w Górznie jak tu byłam, to wręcz się tam prawie osiedliłam, bo że mi już szukają ziemi, żebym tam sobie osiadła. Bo ja, ja mam takie coś, że ja w ogóle lubię rozmawiać z ludźmi, lubię się, lubię ich słuchać, bo to jest, to jest mój pokarm do sztuki, do tworzenia.
Nie ukrywała Pani, że film jest oparty o własne przeżycia i doświadczenia. Czy praca na planie była swoistego rodzaju poradzenia sobie z traumą i katarzis, czy może przedłużała Pani ten moment żałoby i czuła Pani cząstkę rodziców na, na planie?
Potem dopiero, kiedy już zrobiłam film, okazało się, że ten cały proces pisania scenariusza, robienia filmu, montowania, to był mój sposób na nieprzeżywanie żałoby, na odsunięcie tych wszystkich prawdziwych emocji do... Ja, ja byłam na tyle jakaś taka pozamykana, niepogodzona z tym wszystkim, co się dzieje, że chciałam jeszcze tych rodziców w jakiejś inny form, innej formie wskrzesić i powołać właśnie jeszcze raz do życia, chociażby w inny sposób, w jakiejś tam zmienionej formie, jako kogoś innego, ale to było mi jakoś takie... No, no bo to, do tego też trochę jest sztuka, że, że ona trochę imituje życie. I mi to, mi to było potrzebne. I, i potem, kiedy już skończyłam montaż, tak się okazało, że o kurczę, to już trzeba normalnie żyć. To ja już to, to już to, to się nie, do Senevrati. Ich naprawdę już nie ma. I, no i, no i jakoś tak powolutku, powolutku zaczęłam tą żałobę do siebie dopuszczać, bo to nigdy nie wiadomo, kiedy ta żałoba przyjdzie, kiedy ona się zacznie, kiedy ona się skończy. Trzeba ją, na nią sobie po prostu pozwolić, zostawić miejsce. Ale teraz po tym wszystkim, po tym jakby wielkim sukcesie tego filmu jednak i w kinach, i takim festiwalowym, to ja tak myślę, że gdzieś z góry nad tym czuwają moi rodzice, że tak bym sobie, że tak, tak jakby, jak, o ile ich zabrakło w naszym życiu, bo oni przecież bardzo młodo umarli, oboje przed siedemdziesiątką, to, to teraz tam z góry to oni trochę wyreżyserowali to wszystko. Bo to, to naprawdę tak trochę, taki trochę cud, że ten film tak fantastycznie jest odbierany przez wszystkich.
A jak poradziła sobie Pani córka? Bo Zuzię zagrała Pani córka Marysia.
Tak. Marysia jest młodą aktorką, ona kończy szkołę filmową w Łodzi, więc ym, zatrudniłam ją z pełną premedytacją, bo, bo po pierwsze wiedziałam, że, że jest już młodą aktorką, po drugie znała wszystko z domu. Wiedziała, y, co to się działo. Kiedy jej babcia leżała w śpiączce, Marysia akurat zdawała do szkoły teatralnej i się dostała. I to było jakby dla niej, no też to było jakaś taka, jakieś takie wyzwanie psychiczne, przeżyć to jeszcze raz. No dała radę. Bardzo, bardzo jestem zadowolona, że ona zagrała nawet tą scenę, gdzie przytula się córka do matki leżącej przed telewizorem i kradnie odrobinę czułości, to Marysia wymyśliła. Więc No, no myślę, że też praca ze wspaniałymi aktorami, takimi jak Agata Kulesza, Marian Dziędziel, jej wiele, jej wiele dała i, i dzięki temu będzie lepszą aktorką, bo ma dobre wzorce. Ale no teraz jest, myślę, że na pewno jakoś ją to dotykało i, i, i gdzieś coś też tam przeżywała na swój sposób, ale jest okej. Jest, to, to jest, to jest, ona zaczyna swoją drogę i ja tylko mam nadzieję, że będzie miała dużo szczęścia, bo ten zawód jest okropny dla kobiet i potrzeba dużo szczęścia.
Śmierć bliskiej osoby, choroby i konflikty rodzinne to są trudne tematy. Gdy usłyszy się, że powstaje o takiej tematyce film, każdy ma wrażenie, że będzie to raczej człowiek w stanie depresyjnym wychodził z sali kinowej. Natomiast pani okraszyła go sporą dawką humoru i sam tytuł Moje córki krowy.
No tak, bo ja chciałam zrobić tragikomedię. Ja nie chciałam nikogo przytłoczyć, nie chciałam ani siebie, ani rozdzierać szat w filmie, nie chciałam być tak zwanym downerem, <laughs> czyli po prostu nie chciałam się pogrążać w jakichś odmętach rozpaczy. Nie chciałam wpaść w depresję i bardziej trochę grałam błazna niż, niż tragika jakiegoś. No tak jak mi mówił mój profesor Jiří Menzel, człowiek jest istotą tragikomiczną i jak chcesz robić, zrobić tragedię, to rób komedię. Wyjdzie ci pra- cała prawda o człowieku.
To nie jest troszeczkę uciekanie od emocji?
Wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie. To jest wybrzmiewanie tych emocji, bo człowiek nigdy nie jest tylko smutny. Ma zawsze dwie strony. My nie jesteśmy jednos- jednostronni. My mamy wiele różnych kolorów. I no tak jak właśnie ja zawsze przy, po, podaję ten przykład pielęgniarek na ojomach. Przecież one mają, one się muszą gdzieś pośmiać, odreagować. Ludzie, którzy wykonują jakieś trudne zadania, też muszą to zrobić. Także i tylko wtedy te emocje dobrze wybrzmią, kiedy my mamy gdzie tak odpuścić. Więc bardzo, bardzo trudne było montowanie tego filmu, żeby zachować ten balans, te proporcje.
No właśnie, nie towarzyszył troszeczkę niepokój i strach, bo ja odnoszę wrażenie, że Polacy nie za bardzo lubią się śmiać, szczególnie z siebie, a tematyka jak śmierć i utrata to bardziej przemawia do Polaków użalanie się i zasmucanie.
To tak ostatnio. Natomiast kiedyś w ogóle nasze kino słynęło z komedii. My naprawdę robiliśmy kiedyś wspaniałe komedie i wspaniałe takie filmy mainstreamowe dla każdego.
Mamy poczucie humoru, no tylko ostatnio właśnie twórcy mało do tego apelowali, a komedie się robiło tylko głupkowate. Więc myślę, że humor jest bardzo ważny i trzeba mu dać naczelne miejsce w kinematografii, łącznie z innymi rzeczami, ale humor jest również bardzo ważny. I ja myślę, że mamy poczucie humoru na własny temat. Nikt mi nie powie, że jesteśmy narodem smutasów. Naprawdę tak samo jak Czesi jesteśmy w stanie się z siebie śmiać, tylko to trzeba dobrze zrobić. Bardzo dużo robiliśmy takich próbnych projekcji tego filmu jeszcze przed skończeniem. Czy jest wystarczająco jakiś żart dograny, gdzie uciąć, bo na przykład mogłam jakieś sceny, <laughs> na przykład palenia trawy, ciągnąć i ciągnąć. A, ale, ale to też nie chodziło o to, żeby tylko się widz śmiał, ale żeby to łamać.
No, jak się okazuje, recenzje znakomite i nagrody pokazały, że warto. Ale na to zapracowali również aktorzy. Znakomita obsada. Jak udało się nakłonić, bo to była pierwsza liga, nie ukrywajmy, polskich aktorów.
No tak, no aktorzy kierują się zazwyczaj scenariuszem. Jak widzą dobry scenariusz, to oni chcą w tym grać. To był taki scenariusz trudny, ale on się podobał i bardzo wiele aktorek chciało grać tę rolę. Marcin Dorociński sam poprosił o rolę Grzesia. Bardzo się cieszę, że ojca zagrał Marian Dziędziel, bo uważam, że to jest jego największa kreacja. Zresztą on sam myśli, że to oprócz roli w Weselu jego chyba taka ostatnio naj, najbardziej pełna rola. Poruszająco zagrał. No miałam szczęście, ale też się tak zastanawiałam, no bo pracuję z takimi gwiazdami, a ja w sumie jestem no, prawie debiutantką, bo to mój drugi film. Więc sobie tak myślę, kurczę, jak ja z nimi będę pracować? Przecież to w ogóle Kulesza, tu Oscar prawie, jeszcze wtedy było przed Oscarem, no ale sukcesy, Dziędziel też takie role. Ale tak sobie pomyślałam, że no nie mam nic do stracenia. Jestem sobą, yy, więc byłam w stosunku do nich normalna i szczera i oni mi odpłacili tym samym. Bardzo dużo z siebie dali, jestem im za to wdzięczna i ten film to jest w dużej mierze ich zasługa.
Wraz z premierą filmu Moje córki krowy w księgarniach ukazała się książka pod tym samym tytułem. Skąd ten pomysł?
To akurat wymyśliła moja córka, <laughs> bo jej koleżanka pracowała w świecie książki i kiedy ja już oddałam film do udźwiękowienia, one z koleżankami wymyśliły, że fajnie by było, gdybym ja napisała książkę. Ja się spotkałam z jakąś redaktorką ze świata książki, porozmawiałyśmy, że rzeczywiście to jest dobry taki pomysł promocyjnie, że jedno i drugie razem wychodzi. Książka promuje film, film promuje książkę i to jest... No tylko pytanie, najpierw się mnie zapytali, czy ja chcę <laughs> ghostwritera. Ja powiedziałam, że absolutnie nie, no ale musieliśmy porozmawiać, jak to w ogóle, jak to w ogóle napisać.
No bo scenariusz to jest jednak inna forma. No i powstał taki pomysł, żeby to był dziennik dwóch sióstr. Ten film trochę wyszedł z formy dziennika, który, który pisałam sama dla siebie na początku. Więc zaczęłam pisać jako Kasia i jako Marta takie zapiski z tych czasów, tej choroby, wchodząc w środek i jednej, i drugiej bohaterki. Także książka jest, myślę, szersza, bogatsza. Jest tam wiele różnych takich rzeczy, których nie da się pokazać w filmie.
No dokładnie, jest tam wiele anegdot i zastanawiam się, które z nich są z życia prawdziwego.
A no to musiałaby mnie pani konkretnie zapytać. <laughs>
No mnie interesuje wątek z kiełbasą. Czy siostra panią drażniła?
Tak, z kiełbasą to jest prawda.
<laughs> I nie powiemy, o co chodzi, żeby nasi widzowie przeczytali książkę. <laughs>
Chociaż moja siostra ma na ten temat inne zdanie, bo tam ja jej coś zabierałam, więc ona mi mnie karała tą kiełbasą, ale dobra. <laughs>
Jeszcze troszeczkę zostając w temacie książki. Mam wrażenie ja, że książka byłaby bardziej przerażająca dla mnie jako dla autora niż reżysera i scenarzysty, ponieważ tam kreują rolę aktorzy, może pani się postawić. Oni wykreowali, a tutaj pani już oddawała większą cząstkę siebie. Jest tu tylko i wyłącznie pani. Nie bała się pani reakcji siostry i rodziny?
Ja zadedykowałam tą książkę siostrze. Mm, ale z drugiej strony wiedziałam, że to nie jest o nas, że ja tam dużo dałam prawdziwych elementów, ale ani Kasia, ani Marta to nie jesteśmy my. Ani ten ojciec filmowy to nie jest mój ojciec. Także wystarczająco odsunęłam te postaci od nas, żeby się nie bać tego właśnie porównania z życiem. Oczywiście, że tam jakaś siostra mojego ojca mówi, no co ty tatusia przedstawiasz jako takiego tyrana. Ale ja mówię, ciociu, to nie jest o moim tacie, to jest o tym ojcu, którego gra Marian Dziędziel. No co ty mi tam opowiadasz? No przecież wiadomo, że jest o twoim tacie. Więc starsze pokolenie tak widzi, ale ja myślę, że to jest dobrze. Że to mnie to pomogło. Ta książka mi pomogła. Yy, nikt się na mnie nie obraził. Ludzie się w niej przeglądają i widzą w niej siebie samych. Yy, no nie wiem, no, mnie się pisanie podoba, choć wcale to nie jest lekka praca, tylko też ciężka.
Jest o pani głośno od paru miesięcy. Znakomite recenzje, nagrody na festiwalu w Gdyni, wyróżnienia międzynarodowe. Postawiła sobie pani poprzeczkę niesamowicie wysoko swoim drugim filmem fabularnym. Więc pytanie na zakończenie, co dalej?
Teraz piszę serial o polskiej współczesnej rodzinie podzielonej politycznie, gdzie w jednym domu są reprezentowane różne opcje i ludzie się kochają, ale potwornie kłócą. Także troszkę taki obraz współczesnej Polski. Też to będzie takie tragikomiczne. Poza tym przygotowuję różne, różne filmy, są w różnych fazach rozwoju. No to jest dla mnie taki moment dużej odpowiedzialności, co ja teraz zrobię, żeby wykorzystać to, co już się udało zrobić, żeby nie zawieść widzów, no i żeby zrobić dobry film.
Naszym gościem była pani Kinga Dębska, reżyser i scenarzystka filmu Moje córki krowy. Dziękuję serdecznie za rozmowę i życzę, żeby to każdy chciał teraz grać u Dębskiej i żeby to Dębskiej się bali.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Się nie muszą bać. <laughs>